Oryginalną scenką dzisiaj. Piłem na filmie kiedyś? Nie wiem, estusy. <laughs> Mogę mieć dzisiaj dziwne palce, ale szczerze, ja od niedawna widzę, że ja mam one takie brudne i nie, nie grzebałem nigdzie, nie tarzałem się w ziemi, cokolwiek. Ja nie wiem, od czego je mam, je trudno zmyć. Trudno, nieważne, nie zwracajcie na nie uwagi, będą poza kamerą, ale wiadomo, lubię gestykulować, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. E, więc tak, dzisiaj znowu recenzja, bo rząd trochę już, już jest, był Punisher, był Kevin sam w domu, był BloodRayne. Dzisiaj mamy Charlie's Angel, czyli Aniołki Charlie'ego, czyli grę znowu na podstawie filmu. Znaczy filmów i seriali, bo są trzy filmy i serial z lat siedemdziesiątych. E, I tak, serialu nie widziałem, nic o nim nie powiem. Filmy e, pierwszy i drugi Full Throttle widziałem. Ten z dwa tysiące dziewiętnastego film nie widziałem. E, był kolejną jakąś na nowo z, z, e, tam historią opowiedzianą. Nieważne, ale filmy te e, z dwa tysiące roku i dwa tysiące trzeciego chyba. E, widziałem, z tego co wiem, to ludziom się chyba tak niezbyt podobały, ale muszę powiedzieć, bardzo je lubię. Fajne są. E, już je parę razy oglądałem e, i ogólnie spoko, więc ja mówię, dobra, oglądałem filmy. Ta gra będzie bazowana na tych filmach. Gra też nie, e, też ludzie pojechali. To zobaczymy, jak wyjdzie i co? Mi się podobała. <laughs> Co ciekawe, dla mnie to jest dobra gra i nie rozumiem, dlaczego ją ludzie aż tak nienawidzą. Grę grałem na z wersji PlayStation dwa, P C S X dwa. <laughs> Miałem nie gestykulować prosto w kamerę. Ale gra też pojawiła się na GameCube. Nie, nie, nie było na Xboxa wersji, tak myślałem, ale nie. Były, były tylko PlayStation dwa i GameCube. Czy było? Nie, nie było na Game Boya. <laughs> Dobra, już wszystko, czy tam jakieś wersje były, już mamy za sobą. Czas do akcji. Gra z gatunku to jest akcji beat'em up. A wiecie, ja strasznie lubię beat'em upy, więc mówię, jak to jeszcze beat'em up, jeszcze chętniej mi się chce to ograć. I ogólnie muszę powiedzieć, jest to typowy beat'em up, tutaj naprawdę nie znajdziecie nic oryginalnego, ale nic takiego od niego nie oczekiwałem. Liczyłem po prostu na fajną grę. I to tego dostałem. Gra trwa jakieś dwie godziny około. Coś takiego, jak pewnie będziecie zbierać coś na sto, tam więcej wam wyjdzie. Ale tak po prostu przejść sobie e, tam e, e, po prostu <laughs> sobie tak przejść luźno, bez tam jakiegoś doszukiwania się, jakichś znajdziek czy coś. E, zajdzie wam jakieś około, tak około dwie godziny, mi tak jakoś to zeszło. I tak, Na początku muszę już pocisnąć. To jest dziwne, mm, super gra, ciśniecie. Nie wiem, ja tak zawsze może czymś jaram, ale zawsze doszukam tym się wad. Nie wiem, tak już jestem. Nie, to jest to grafika. Ostatnio cisnąłem, e, co ja cisnąłem za grafikę? BloodRayne. <laughs> To BloodRayne jest przy Charlie's Angel naprawdę całkiem spoko graficznie. Bo jest, muszę powiedzieć, naprawdę biednie, chociaż tak Kevin to przebija. <laughs> Nie wiem, czy coś jest gorszego. Inne gry Blast są gorsze graficznie od Kevina, chociaż nie wiem, czy Bape można e, pod to podpiąć, bo to jest gra pikselowa e, z grafiką jak Super Nintendo na P S dwa, więc nie wiem, czy to tak e, by, by mógłbym porównać. E, nieważne. E, więc tak. E, chwila. E, no. <laughs> Bo już e, nie wiedziałem, o czym mówię. Więc co? Sztangę. Idziemy, tłuczemy, od rogów czasami wypadają e, różne tam noże, shurikeny, nożyczki, <laughs> jakieś tam e, takie pałki wielkie, klucze francuskie. Oczywiście jak nimi walczymy, to oni padają dopiero po kilku klapsach, a nie z takiego e, klucza francuskiego w ryj, to by powinien od razu paść i umrzeć, ale nieważne, gra. <laughs> Nie, no i ja nie wiem, ja zawsze muszę się czepiać, nienawidzę tego siebie, ale to mam. E, więc tak. E, mamy też e, różne skrzynki, możemy je kopnąć, albo możemy je prosto, e, prosto kopnąć przeciwnika, ale możemy też je podrzucić do góry, jest piąchy, albo też kopnąć. E, takie, nie wiedziałem w ogóle, co za taka dziwna... Dopiero później odkryłem tą opcję, że tak mogę do góry. Ogólnie w grze jest spoko sterowanie. Jest tak, druga gałka w ogóle nie jest wspierana, nic, nic. Lewą chodzimy, czy też strzałkami. E, X, S, X, X. Nie wiem, raz mówię tak, raz tak. Muszę się w końcu kiedyś w życiu zdecydować, jak mówić. Nieważne. Przycisk X, już tak powiem. Eee, X X X. Oglądałem. Była nawet gra na Game Boy Advance. Może coś o niej nagramy. <laughs> Eee, X przycisk służy jako interakcja i blok. Eee, kwadrat jest kopniakiem, trójkąt jest em, ciosem, e, jak to powiedzieć, em, z piąchy. E, też jak mamy broń jakąś, no to e, możemy też rzucić. Szczerze, ja nie mogłem tego ogarnąć, bo raz e, przeciw, do przeciwników biję, na przykład mam ten klucz francuski, biję ich, a raz mogę po prostu rzucić w nich pod tym samym przyciskiem, ja nie wiem, jak to ogarnąć. Dziwne to jakieś. A pod kółkiem, chwilę to było pod kółkiem. E, skok, skok był pod kółkiem, co naprawdę nie jest e, takiego super przydatne, dopiero w sumie pod koniec gry jest dosyć takie, dosyć takie są sekcje platformowe. E, I jeszcze można też e, wcisnąć e, skok i e, kwadrat i zrobić... E, Liu Kang robił taki rowerek z tymi nogami w powietrzu, dokładnie to samo możemy zrobić. Możemy, ja widzę, że jak się wciśnie trójkąt w powietrzu, to że ona coś robi, jakiś e, cios, ale nie wiem, co to jest. <laughs> Nie wiem, co to ma znaczyć, bo nic im nie robi. E, no dobra. Ogólnie e, gra też ma całkiem fajną pauzę zrobioną. E, to nie każdy będzie się grze jarać pauzą, ale w tej tak, e, że ciśniesz start, a tu będzie menu ze starych telefonów, e, komórek, z tymi klawiaturami innymi. To chyba w tej grze jest Ericsson. Nie pamiętam, co za Ericsson chyba, ale to nie jestem pewien. Czy ten menu jest takie typowo takie komórkowe, jak mi się to podobało. Mega, mega fajnie. E, kurde, klimat to robi, e, że hej, e, aż mi się przypomniało, e, P S P zawsze mi się kojarzyło, jak wpisywało się e, swój nick do konsoli, czy tam e, jakim tam graczem gramy, e, to tam na P S P zawsze się pojawiała taka klawiatura z tych komórek, to też tak mi przywołało. To, to właśnie też mi się to tak strasznie podobało, mówię serio. I możemy wejść też do menu i możemy wybrać, czy e, idziemy, e, to się nazywa ta opcja Change Angel, czy tym aniołkiem chodzimy, czy tamtym. E, e, chwila się zaciąłem, ale i tak e, jak nie będziemy wybierać, to misja nas, nas po kolei e, pokieruje. Ogólnie gra e, jest prosta, idziemy wzdłuż ścieżki, to jest gra, w której naprawdę nie da się zgubić. Ani nigdzie. Czasami nawet w BloodRayne muszę przyznać się gubiłem, bo te lokacje były naprawdę do siebie podobne. Tutaj to jest, o mój Boże. <laughs> Naprawdę taka prościzna, że hej, ale to mi się właśnie podobało. Bo ja nie, doszuki-, nie doszukiwałem się jakiejś głębokiej gry czy coś. E, grywalność. Nie, nieważne. E, tylko prostej, zwykłej, fajnej zabawy, a muszę powiedzieć, bije się naprawdę fajnie te kombinacje ataków. E, różne są, tylko ja je losowo wykonywałem i ja nie wiem, e, czy są jakiś opis gdzieś jest tych e, kombosów. Ja nie wiem, ale i tak jest spoko. Zawsze na końcu poziomu jest e, podliczenie, bo e, jest też e, Nice Bad, e, Perfect. Jeszcze dwa takie jakieś. E, nam mówi to, jak dobrze wykom-, e, wykonaliśmy akcję. Muzyczną. Ten psikacz <laughs> to był e, odświeżacz powietrza i tak się wystraszyłem, jakieś dziwne rzeczy się dzieją, duchy znowu mnie nawiedzają, jak zwykle. Chociaż tym razem nie słyszałem aż tak dziwnych jeszcze odgłosów, może jeszcze będą. E, nieważne. E, muzyka w tej grze jest okej, całkiem spoko. E, dodam e, do bicia, sprawdza się naprawdę e, okej w tej grze. Mm, co dalej powiedzieć? E, też mamy e, takie... Mm, ja... E, kurde, się pomyliłem. Na każdą z naszych aniołek e, przypada mm, tam po życiu jednym e, i to jest fajnie mm, zrobili, e, fajnie, czy coś nie fajnie, tak. Zależy dla kogo. Bo każdy aniołek ma swoje życie i też zbier- będziemy tam zbierać e, tam w grze, bo możemy mieć e, te takie główne życia, bo też nie, nie mówię o tym pasku, tylko takie te numerowane, to ja na jednej miałem siedem chyba, najwięcej, dziewięć jakoś tak. E, no każdy ma takie swoje przypisane, ale też jak zginiemy, nawet pod koniec będziemy poziomu, to będziemy wracać się od nowa, e, będziemy restart. I ja niestety tak wtopiłem, ale miałem save state'a, e, więc sobie tym chociaż się podratowałem. E, brawo ja. Odwzorowanie postaci, bo to jak wiadomo, muszę to zawsze mówić, e, jak mamy grę opartą na film czy tam czymś, jest, powiem tak, jak są, e, jak będziemy rendery, o. W renderach nie jest najgorzej, wam powiem. Całkiem nieźle. Jak przychodzi do gry, e, więc tak. <laughs> Już widzicie, że jest dziwnie. E, Cameron Diaz jest słabo odwzorowana, a Lucy Louis Barrymore jest całkiem e, nieźle, wam powiem. Mm, ale ogólnie e, tu graficznie, no mówiłem, że nie jest naj, najlepiej. E, tak, też zawsze mamy tak to typowo beat'em upowo, jak lejemy jakiegoś wroga, to jest jakaś e, nazwa mu tam, e, nazwa, imię przypisane, e, tam różne. E, są taki, jest jeden taki szczegół, co mówię, ale się podjarałem, jak wchodzimy po drabinie, jest, e, jakby to powiedzieć, po, e, jest podłoga. Pomiędzy podłogami zrobili normalnie szczegóły, tam są jakieś rury czy coś. To tak ło, w takiej grze o to się postarali. E, bardzo, bardzo spoko. A jeszcze <laughs> dzięki, <laughs> dzięki, to jest ciekawa sprawa, bo jak skaczą, obrywają, e, biją, wydają bardzo dziwne dźwięki. <laughs> I zapomniałem powiedzieć w BloodRayne, jak nasza główna Rain e, wysiewa krew z naszego przeciwnika, to to brzmi e, super, a tutaj te ich obrywania brzmią bardzo dziwnie, <laughs> wam powiem. E, ale mm, skok, skok wygląda bardzo dziwnie, <laughs> powiem, naprawdę, to jest specyficzne. A, i też w grze zawsze jest spoko to zrobili, tylko chwila się napiję. Assassin. Um, mieliśmy jakoś Assassina na kanale w Ultragraniu? Ani jednego chyba. E, tak trochę się zastanowiłem. No. Prince of Persia była tylko Sands of Time, albo może to na Game Boya? Teraz nie pamiętam. Cicho. <laughs> Nie, więc... E, chwila, o czym ja mówiłem? Hmm. Teraz nie pamiętam, ale coś chciałem powiedzieć. Trudno. E, więc co? A, już wiem, e, że zawsze e, że przechodzimy, bo to jest e, najlepsze w grze. Idziemy z dróżką, lejemy tam wrogów, w ogóle wszystko fajnie i dochodzimy w, do bramy, wciskamy przycisk interakcja i jedna e, aniołka dzwoni do drugiej, e, że ma tam pójść do jakiegoś komputera i otworzyć tam jakąś bramę. My idziemy tą drugą aniołką, e, otwieramy komputerkiem właśnie tą, tą bramę, przełączamy się na tamtą i wchodzimy tam mm, e, przez tą już otwartą bramę. To tak się ciągnie, ciągnie, każda sobie pomaga. Tak właśnie fajnie, tak spoko rozwiązali tą grę, bo mogli zrobić grę na trzy osoby. E, no mogliby, ale właśnie tak, żeby tylko jeden gracz grał. Tak właśnie tak sprytnie to rozwiązali. A, leczenie życia, leczenie życia mi się jeszcze przypomniało, to jest ciekawa sprawa. E, Jest babeczka do leczenia życia. Nie rozumiem dlaczego. Ale jest jeszcze jedna rzecz, w którą uleczamy się. Jest to płyta. Płyta D V D zwykła, naprawdę. E, tak, D V D to nie jest C D, bo ma tam e, srebr, przezroczysty <laughs> kolor. E, e, więc nie wiem dlaczego akurat C- płytę wybrali. Nie rozumiem. No babeczka jeszcze się kojarzy w grach, bo jak mieliśmy na przykład w Wolfensteinie, e, że tam e, indykiem, indykiem czy kotletem e, tam się leczył, coś takiego, to, to wiadomo, w tu grach. Nie, teraz już nie ważne. E, no to tutaj tu rozumiem jeszcze babeczkę, ale płyta to tak jakoś dla mnie, nie wiem. A i w grze e, w grze jak ich się chwilę pozostawi, to na przykład tańczą, skaczą, tak, e, takie śmieszne animacje im dali. E, bo tak na chwilę musiałem odejść, coś tam sprawdzić, to patrzę, e, podchodzę, a tu Wigibas na ekranie. <laughs> E, dosyć ciekawe rzeczy i z, przez całą grę dwaj szefowie są <laughs> chyba trzej jakoś tak. W samym końcu właśnie nie ma ani jednego. To mnie tak jakoś zasmuciło. A i tamci jacy są, oni tylko by mieli podpisane, że tam to imię i boss. Dzięki, bez tego to bym się nie, domyśl, nie domyślił, bo oni trochę więcej są tam wytrzymali, no. Ale też tam ich można łatwo załatwić. A, jeszcze by jedna ważna rzecz. Jak e, później w grze odblokujemy, yy, tak. Yy, a, bo jeszcze mamy, zapomniałem, pod L dwa e, loko, e, lock on, lock target e, na przeciwniku, możemy go namierzyć. E, I wtedy możemy lać i w ogóle. E, szkoda, że nie zrobili, że tam e, przyciskiem, gałką e, tam zmienianie celów. Nieważne, trudno. Ale <laughs> potem odblokujemy, że jak wciśniemy na nas e, X i kwadrat, e, możemy chwycić go i wtedy mamy pod dwie, e, dwoma Przyciskami opcje pod kwadrat, tam inne wykończy, wykończenie, na przykład rzut, czy tam jakieś kopnięcie, albo pod trójkątem tam jeszcze tam coś. Różne takie smaczki są, no i ich styl walki e, trochę się różni, wam powiem, ale nie jest tak, że e, jakoś mało, chociaż myślałem, że po prostu sklonują po prostu style walki, e, tak samo nimi się będzie walczyć, ale jednak trochę się różnią, co plus daje, ale też pod triggerem R dwa, chyba też pod L jeden i R jeden, z tego co pamiętam, chyba wsadzili jedną funkcję na trzech przyciskach, a mogliby na jeden i przez to na L jeden i R jeden by mogło być to zmienianie się na cele. Potem R dwa, jak, bo jest taki jeden pasek mały, jak uzbieramy go do pełna, włączamy slow-mo i szczerze, najwięcej ich można utłuc tych przeciwników dwa aż. <laughs> Wam powiem, uda, udawało mi się za każdym razem. E, ale i tak, e, nie powiem, pomaga to bardzo. E, a i drabiny, drabiny w tej grze, szczerze, to jest takie... One są tak długie w tej grze, że tak ciągną, ciągną, ciągną. E, wam powiem, e, że ja nie grałem w Metal Gear Solid dwa. Sons of Liberty, tak, tak się nazywało. Ja grałem w jaki Metal Gear Solid? Pierwszy, Peace Walker i Portable Ops. No. A może... Nie pamiętam. Na pewno to trzy. E, I tak, w tym słyszałem, że Metal Gear Solid dwa e, Sons of Liberty jest scena, gdzie Snake wchodzi sobie po drabinie. I to trwa tam dziesięć minut, czy tam e, mega dużo. I to jest dla mnie dziwne. <laughs> Bo tam wychwalali tą e, rzecz i w ogóle, e, że jakie to super nie jest, to tam wchodzenie po tej drabinie, ale patrząc tutaj, jakie to, bo tutaj są naprawdę mega długie te drabiny i to jest męcz, męczące. To jak tutaj mnie męczyło e, drabiny w Charlie's Angel, to ja sobie nie wyobrażam, jak tam ma trwać naprawdę ileś tam minut w Metal Gear Solid jakiś zagram. To jest coś naprawdę wow. Dziwi mnie, jak mogą to ludzie tą scenę uwielbiać. No, może tam leci fajna <laughs> muzyka i umienia czas, nie wiem. Więc co, to by chyba było na tyle. Ja nie wiedziałem, że... Chwila, zaraz będzie osiemnaście minut. Teraz jest osiemnaście minut. Nie wiedziałem, że aż tyle mi wyjdzie recenzja tego tytułu. Myślałem, że w dziesięciu minutach około się zamknę. A to tak szybko poszło. Niby gra prosta, a na ile odcinków starczyła? Można, można. Więc co, gra naprawdę strasznie mi się podoba. System walki fajnie się bije. Wciągała mnie. Chyba nawet się lepiej bawiłem od BloodRayne. No, wam powiem. Naprawdę, gra mnie bardziej wciągnęła. Jest naprawdę super i nie rozumiem dlaczego. A tak ona została przez ludzi ciśnięta.
Nie wiem, czy są inne gry z Charlie's Angel? Nie grałem. Nie wiem, nie pamiętam jakoś zbytnio. Ale co? To było tyle. Dziękuję za uwagę. Jaki będzie następny odcinek? Jak zwykle nie wiem. Kiedyś zawsze przewidywałem jakoś coś może być. Byłem Nostradamusem, a teraz nawet już nie próbuję przewidywać. Nie wiem, może jakaś recenzja, może ultragranie, może horroro. Horroro jakoś tak e, chciałbym bardziej ruszyć, ale zobaczymy, jak to tam ogólnie będzie. Czyli co? Nie mam nic chyba więcej do dodania. A, i chyba Charlie's Angel Full Throttle e, na podstawie drugiego filmu wyszła gra na komórki z Javą. Ja nie jestem pewien, ale coś mi się tak, e, tak mam to gdzieś tak e, w głowie wam powiem. E, I co? No i ta gra, ona się po prostu nazywa Charlie's Angel, ale mm, ona została wydana przy premierze drugiego filmu, więc ma je łączyć. E, pamiętam z drugiej, z drugiej, w obu było filmach e, tego, mm, e, tego, tego typa, co on wyrywał włosy i tak, tak dziwnie skrzeczał trochę jak Krek z lęku. O, mega postać filmu. <laughs> Naprawdę, wow, nadawałby się na psychopatę z horrorów. Eee, tyle. Więc co? Eee, to było tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Zagrajcie w grę, przekonajcie się. Jest naprawdę spoko, wam powiem. Naprawdę mi się podobała. Eee, strasznie fajnie mi się grało. Więc co, to było tyle. Dziękuję za uwagę. Do następnego odcinka. Nie zapomniałem o, o niczym. Nie. I cześć.